Jest tablica. Stare Salem.
Rany, naprawdę martwię się o Arlene.
Nie mówiła, co się stało, Velmo?
Kiedy zaczęła, przerwało rozmowę. Powiedziała coś o Salem i rodzinnym domu, który dostała w spadku.
Pamiętajcie, że jest Halloween i my mamy akcję fant czy żart. Co nie, Scooby?
Tak.
Najpierw pomożemy Arlene, a później ruszycie zbierać cukierki.
Mam nawet torbę na słodkie fanty, Scooby.
Ja też.
Ha, a nie jest trochę za mała?
To było tu, sędzio. Widziałem ją jak żywą.
Jeżeli to jakiś ponury żart, panie Monej, to jutro straci pan posadę grabarza.
Przysięgam, sędzio, że...
Do stu piorunów! To naprawdę zła wiedźma z Salem.
Zemszczę się! Wreszcie się zemszczę!
Monej, prędko! Zwołaj pan radnych na nadzwyczajne zebranie.
Tak, sędzio.
Dom Arlene powinien być gdzieś tu.
Widzę go! Dom Wilcoxów.
Mamciu, ale upiorna okolica.
A to co?
Zawróćcie! To miejsce jest przeklęte!
Szukamy naszej kumpelki, Arlene Wilcox.
Wracajcie! Ona została opętana przez wiedźmę z Salem.
Wiedźma z Salem?
Zawróćcie, mówię!
Wyjedziemy dopiero wtedy, gdy zobaczymy się z Arlene i dowiemy, co tu jest grane.
Nieszczęśni, wpadniecie w szpony tej wiedźmy.